Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj sobotę, to jest piąty dzień grudnia i to jest ostatnie spotkanie roratnie w tym tygodniu, bo w niedzielę rorat nie ma, więc dzisiaj ostatnie spotkanie roratnie. Bardzo serdecznie Was na nie zapraszam. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, w tym ostatnim naszym spotkaniu, w tym tygodniu zapraszam na cytat, a jakże Izajasza, tak jak przez cały tydzień sobie go cytujemy, bo jest bardzo piękny, czternasty rozdział, dwudziesty czwarty werset, posłuchajcie. Przysiągł Pan zastępów mówiąc, zaprawdę jak umyśliłem, tak się stanie i jak postanowiłem, tak nastąpi. Kochani, co to jest za zdanie? Co ono mówi o Bogu Ojcu? Co, co ono mówi o Panu Bogu? Ono mówi, że Pan Bóg jest nienaruszalny, że Pan Bóg jest niezmienny, że jak Pan Bóg coś postanowił, że jak Pan Bóg coś raz podjął, jak Pan Bóg coś powiedział, jak Pan Bóg zdecydował, to po prostu tak będzie. To jest bardzo piękna cecha boska. Ona nie ma nic wspólnego, kochani, z naszym uporem, czy z naszym, nie wiem, takim byciem człowiekiem nieporuszonym na to, co się dzieje. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że Pan Bóg jest po prostu niezmienny w swojej miłości, niezmienny w swoim byciu po stronie człowieka. Że co byśmy, kochani, nie nawywijali, co byśmy nie zrobili, co byśmy nie postanowili, co byśmy mu nie napsuli, on i tak będzie po naszej stronie. Jak raz postanowił, że nas kocha, to nas zawsze będzie kochał. Uwaga! Tego się Pan Jezus musiał uczyć od Ojca nieustannie. Zobaczcie, Jezus ciągle był po stronie człowieka, a szczególnie po stronie tego, co w człowieku słabe, nie? Po stronie biednych, słabych, ułomnych, chorych, odrzuconych, zostawionych. I uwaga, to jest też bieda tych wszystkich, którzy byli bogaci, zdrowi i tak dalej, którzy mieli swoje biedy. Jezus był również po stronie ich biedy. Jezus był zawsze po stronie tego, co trzeba ratować człowieku, nie? Zawsze, niezmiennie. To nie jest tak, że w pewnym momencie powiedział, matko, jest tyle tego zła na świecie, jest tyle tych wszystkich trudnych rzeczy, nie, no rezygnuję, dajcie spokój, już nie mam, nie mam siły. Nie. Od początku do końca, od pierwszego do ostatniego dnia swojego życia był niezmienny w miłości. Kochani, no to będzie teraz pytanie retoryczne, nie? Czy my jesteśmy tacy niezmienni w miłości, w wierności, w dobru, w łagodności, w wytrwałości, w przebaczeniu, w świętości, w bezgrzeszności i tak dalej? To jest pytanie retoryczne, kochani, bo ja znam odpowiedź. Znaczy znam ją u siebie, ale znam też chyba u was. Nie, nie jesteśmy. Ale uczmy się. Zadaj sobie pytanie dzisiaj, gdzie porzuciłeś to, czemu powinieneś być wierny? To może być żona, to może być mąż, to mogą być dzieci, to mogą być rodzice. Porzuciłeś ich, a powinieneś z nimi być. Pomyśl, gdzie porzuciłeś jakieś dobro, które robiłeś i które trzeba nadal robić, bo może jest takie, którego już nie trzeba, bo robisz inne. Ale pomyśl takie, które robiłeś i nadal trzeba by je robić, a ty je zostawiłeś. Pomyśl, gdzie odpuściłeś, gdzie dałeś spokój, gdzie dałeś za wygraną, gdzie powiedziałeś już nie, gdzie, no właśnie, gdzie nie jesteś stały.
I nie tyle chcę powiedzieć, to zmień to wreszcie. Ja wiem, kochani, że to nie jest takie łatwe, ale proś Boga. Proś Pana Jezusa, proś Jego Ojca o taką samą wytrwałość. Proś, żeby to Tobie odnowił. Żeby On przyszedł i żeby odnowił to, czego Ty może już nie potrafisz odnowić w tej właśnie wierności, miłości, łagodności, świętości. Błagajmy Go, kochani, dzisiaj o to, bo to strasznie ważna rzecz i w ten sposób będziemy do Niego naprawdę niezwykle, niezwykle podobni. Moi drodzy, moi mili, w ten sposób zakończyliśmy pierwszy tydzień adwentowy Roratni. Widzimy się oczywiście w poniedziałek, w sensie mam nadzieję, jeżeli tylko będziecie chcieli, to widzimy się w poniedziałek. I no właśnie, no i was po prostu zapraszam, tak, na to widzenie się w poniedziałek. Kochani, jedno takie jeszcze ogłoszenie tylko. Dostałem taką informację o bardzo pięknej inicjatywie modlitwy za księży. Jest wiele takich, takich inicjatyw, o wielu usłyszałem, to jest jakaś taka nowa, znaczy już jakiś czas trwa. Bardzo taka jest fajna, taka, że bardzo konkretnie może się jeden człowiek w sposób konkretny koronką do Bożego Miłosierdzia pomodlić za konkretnego kapłana. W opisie pod filmem znajdziecie yy, informacje o tej akcji. Jeżeli ktoś chciałby się w to włączyć, bardzo zapraszam, bo to bardzo potrzebna i bardzo piękna yy, modlitwa również za księży. Yy, Więc jeżeli ktoś chce, to tam zajrzyjcie. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już niedługo, czyli w poniedziałek. Z Bogiem. Pa, pa!